Pamiętamy dzisiaj o tragicznym wydarzeniu. Mianowicie, ewangelista zapisał o rzezi niewinionej, której dokonał Herod, w lęku o swoją władzę, w lęku o jakiś swój majestat ludzki, bojąc się, że Chrystus odbierze mu władzę, którą on posiada. I coś, to co zapisał ewangelista, to fragment, kiedy do Józefa przychodzi nocą Anioł, kiedy mówi mu, aby wziął Maryję, aby wziął dzieciątko Jezus i aby uchodzili do Egiptu. Kiedy sięgniemy do PiS świętego Jana Pawła II, to przeczytamy, że Józef był człowiekiem sprawiedliwym, a człowiek sprawiedliwy w Biblii to człowiek modlitwy. Myślę, że tego się możemy od Józefa uczyć. Jeżeli jesteśmy ludźmi modlitwy, jeżeli mamy zażyłą relację z Bogiem, to będziemy potrafili odpowiednio odczytać jego natchnienia. Właśnie w momentach takich, nawet najtrudniejszych, jakiś paradoksalnych, Bóg przyjdzie ze swoim natchnieniem. Bóg da nam jakąś podpowiedź, w jaki sposób mamy się zachować, tak jak Józef, który ratuje dzisiaj Matkę Najświętszą, a przede wszystkim ratuje dzieciątko Jezus. Bądźmy ludźmi modlitwy, byśmy potrafili odczytać Boże natchnienia.